Witam Was, przyjaciele. Dziś witam Was w recenzji nowości. To nowa linia nakładek, linia fluoroafterów. Myślę, że zasadniczo wszyscy rozumieją, czym są waftersy, czyli przynęta o bardzo niskiej wyporności, zbalansowanej wyporności, która została stworzona po to, aby łowić z taką prezentacją zestawu, kiedy wasza przynęta na włosie jest uniesiona, a haczyk całkowicie leży na dnie. To właśnie do łowienia z taką prezentacją zostały opracowane te waftersy, o których dzisiaj będziemy rozmawiać. Zacznijmy w ogóle od przeglądu linii. Jakie tutaj są dostępne rodzaje, jakie kolory, jakie smaki, jakie średnice, jakie jest opakowanie słoiczka. Następnie przyjrzymy się samej wyporności. I tutaj zatrzymam się na cechach tej wyporności. Jest ona stabilna. Zobaczymy, z jakimi haczykami tutaj, jaki co się ze sobą łączy, a potem omówimy ogólne właściwości waftersów, jaka jest ich struktura i wszystko inne. W ten sposób zbudujemy naszą recenzję i zaczynajmy. A więc linia jednokolorowych fluorowaftersów obejmuje obecnie siedem rodzajów. To siedem różnych kolorów i siedem różnych smaków. Wśród tych smaków są zarówno klasyczne, dobrze już znane wszystkim użytkownikom naszych produktów, jak i zupełnie nowe, które właśnie teraz pojawiają się po raz pierwszy. Zacznijmy właśnie od nowości. Smaczny krab. To krab z przyprawami, pikantny krab, to dosłowne tłumaczenie. Bardzo ciekawa przynęta, całkowicie czarny wafter w czarnym kolorze z delikatnym, naturalnym aromatem kraba. Bardzo interesujący. Jest obecny w tej linii. To nowy smak. Dalej. Wafter Honey Tiger Nut, miód z orzechem tygrysim. Bardzo słodki, bardzo przyjemny, bardzo smaczny aromat. Połączenie orzecha tygrysiego i miodu. Ten wafter jest u nas dostępny w naturalnym żółtym kolorze i to jest żółty kolor o ciepłym odcieniu. Następnie trzeci nowy smak to Fruity Cream, czyli krem owocowy. To połączenie owocowego, kwaśnego, bardzo wyrazistego, intensywnego zapachu oraz kwaśno-słodkiego z kremowym tłem. Czyli na pierwszym planie są tutaj jednak owoce. W tle wyczujecie także kremowy, słodki aromat. Ciekawe połączenie, które sprawdza się przez cały sezon, a ten właśnie smak u nas występuje w jasno-pomarańczowym kolorze. Następnie są smaki, które możecie już znać z naszych pop-upów. Pineapple and Butyric, czyli ananas i kwas masłowy. W linii waftersów jest on dostępny w klasycznym fluoro-żółtym kolorze. Krill to faworyt wielu osób, a także mój ulubieniec. Dostępny w wypłukanym różowym kolorze. Klasycznie tak samo jak nasze pop-upy.
To już klasyka gatunku, Spicy Tuna. W tej samej fluorescencyjnej różowej barwie jest dostępny wśród waftersów. I kwaśna gruszka. Również klasyka, która nie wymaga żadnej prezentacji. Klasyczna kwaśna gruszka w klasycznym fluorescencyjnym odcieniu pomarańczy. No więc tak to wygląda. Mamy tutaj dwie wersje pomarańczowego, klasyczną i jasną, dwie wersje żółtego, klasyczny fluorescencyjny oraz bardziej ciepły, intensywny, naturalny żółty. Jest też bardzo ciekawy, całkowicie czarny kolor. A także dwie odmiany różu, soczysty fluorescencyjny róż i wyblakły różowy kryl. Wszystkie te kolory, wszystkie te smaki są topowe i skuteczne i mogą sprawdzić się bardzo efektywnie w różnych sytuacjach wędkarskich. Wprowadziliśmy na rynek linię płytek fluorowych o trzech średnicach. Widzicie tutaj dwa słoiczki, dwa rodzaje, dwa rodzaje opakowań, ponieważ tak właśnie jest, średnice są trzy, a opakowania mamy dwa. W dużym słoiczku, w tym znajduje się średnica dwanaście na dziewięć. To jest taki większy wafters. W tym słoiczku ilość produktu to czterdzieści pięć gramów. I to jest pełny słoiczek waftersów o takim właśnie rozmiarze dwanaście na dziewięć. Jest to bardziej klasyczny wariant, już większa przynęta, dostosowana do naszych warunków, dostępna w takim opakowaniu o wadze czterdziestu pięciu gramów. W opakowaniu dwadzieścia pięć gramów. Tutaj mamy już dwa rozmiary. Jeden z nich jest również bardziej klasyczny, to wafters o średnicy dziesięć milimetrów. Ma rozmiar dziesięć na siedem. To także bardzo klasyczna pod względem wielkości przynęta, która zasadniczo może być używana przez cały sezon i w ogromnej liczbie sytuacji wędkarskich. Ale do tych dziesiątek dodaliśmy również bardzo, bardzo miniaturowe waftersy o rozmiarze osiem na pięć. Bardzo mała przynęta, która, no, najprawdopodobniej będzie potrzebna rzadziej, ponieważ łowienie na tak małe przynęty zdarza się raczej nie tak często. Dlatego jest ich tutaj mniej niż tych dziesięć na siedem, które stanowią główną ilość w opakowaniu, a w mniejszej ilości ta mała, bardzo mała forma jest również dodana jako uzupełnienie. Teraz jeśli chodzi o wyporność waftersa, ogólnie rzecz biorąc wafters, jak już wcześniej powiedziałam, to w istocie bardzo, bardzo mało wyporny pop-up. W rzeczywistości, z punktu widzenia producenta, pop-up i wafters to zupełnie różne rzeczy. To znaczy, to jest osobna receptura, która została opracowana. Mix pop-up, który posiadamy, nie ma z tym absolutnie nic wspólnego. To jest własny, osobny przepis, osobny produkt, coś zupełnie innego.
Podczas opracowywania tego konkretnego przepisu naszym celem było stworzenie przynęty, która zapewni neutralną prezentację przy haczyku opuszczonym i żyłce podniesionej. Przy tym, aby ta przynęta mimo wszystko zachowywała stabilną wyporność. Ponieważ jeśli jest tu jakiś niuans, to dotyczy on właśnie receptury. Jeśli zrobimy wyporność na przykład bardzo, bardzo niewielką, to może być ona niestabilna. I w rzeczywistych warunkach, kiedy zarzuciliście wędkę, myślicie, że wasza prezentacja pozostaje neutralna, ale w rzeczywistości przynęta już się przewróciła i stała się przynętą denną. Właśnie takich sytuacji chcieliśmy uniknąć i zależało nam na tym, aby przynęta miała bardzo stabilną wyporność, czyli żeby ten wafter z jednej strony miał niską wyporność, a z drugiej strony pod względem stabilności wyporności był porównywalny z pop-upem. Z... Udało się to osiągnąć. Właśnie dlatego widzicie teraz te przynęty przed sobą, bo gdyby się nie udało, to by ich po prostu nie było. Chociaż mają bardzo niewielką wyporność, są lżejsze wagowo, to jednak są znacznie cięższe od pop-upów, czyli bardzo się od nich różnią, ale mimo wszystko mają swoją siłę wyporu. A kiedy mówimy o uzyskaniu tej prezentacji, kiedy haczyk jest opuszczony, a włosy upięte, musimy wziąć pod uwagę rozmiar wafla i rozmiar haczyka. Ponieważ na przykład, jeśli wezmę dwunastkę waftera i dziesiątkę haczyka, to tej przynęcie wystarczy siły wyporu, żeby unieść haczyk na ostrzu. A przecież nie robiono tego po to, żeby złowić rybę na haczyk. Oczywiście możecie tak zrobić. No, to absolutnie nie jest zabronione, nikt wam tego nie zabrania. Ale pierwotny zamysł był inny. Dlatego, gdy mówimy o wyporności tej przynęty, była ona produkowana właśnie z myślą o łowieniu z haczykiem leżącym na dnie i uniesionym włosem. Ale żeby uzyskać taką prezentację, musicie wziąć pod uwagę proporcje rozmiaru waftera do rozmiaru haczyka. Ponieważ jeśli wafter będzie zbyt duży, a haczyk zbyt mały, to nawet ta niewielka wyporność waftera wystarczy, żeby unieść haczyk lub postawić go na ostrzu. A tak no, nie zastanawialiśmy się nad tym. Dlatego teraz pokażę Wam w akwarium, jaką dokładnie prezentację, z jakim numerem haczyka zapewnia dany rozmiar waftera. I na tej podstawie będziecie mogli planować swoje łowienie, dobierać średnice, haczyki, których używacie, mając świadomość, jak dokładnie działają te przynęty. A więc teraz widzicie w akwarium wszystkie dostępne średnice dumbbellsów wafterów w formie dumbbellsa, które produkujemy. Żółty to u nas dziesięć na siedem, a wyblakły różowy to największy dwanaście na dziewięć. A tam jest bardzo mały, to osiem na pięć, o którym mówiłam, że jest również razem w jednym słoiku z dziesiątkami jako takie uzupełnienie, jest go mniej niż dziesiątek.
I tutaj, kiedy mówimy o wyporności, właśnie tak jak jest to teraz zaprezentowane w akwarium, dokładnie tak zamierzamy łowić tymi wafterami. Czyli tak, aby włos był uniesiony, a haczyk całkowicie leżał na dnie. Taka prezentacja jest przez nie możliwa do osiągnięcia i rzeczywiście ją zapewniają. I co najważniejsze, sprawiają, że ta prezentacja jest bardzo stabilna, to znaczy wafter z czasem się nie przewraca. Może bardzo długo tak unosić się i utrzymywać tę prezentację, ale żeby to uzyskać, jak już wspomniałam, musicie brać pod uwagę średnicę waftera oraz jej proporcje względem rozmiaru haczyka. Ponieważ im większy wafter, tym większą ma siłę wyporu. Po prostu dzięki swojej objętości zyskuje większą siłę wyporu i może już zacząć podnosić lub utrzymywać na żądle nawet mniejsze haczyki. Jeśli nie chcemy, żeby tak się działo, możemy wziąć pod uwagę bardzo prosty schemat. Dwunastka wafter, który jest po środku, to haczyki od numeru sześć i większe. Następnie dziesiątka wafter, ten żółty, i tutaj punktem odniesienia będzie haczyk numer osiem, czyli haczyk osiem i większe numery. Mniejszy już będzie wdrażał ten wafel. Mały wafter osiem na pięć to haczyki dziesięć i większe. Chciałbym również dodać, że długość włosa przy łowieniu na taką prezentację jest już standardowa, nie taka jak przy łowieniu na pop-up. Czyli tutaj robimy to po to, aby zestaw działał prawidłowo. Stosujemy już normalny włos, taki, który swobodnie oplata haczyk, żeby mechanika zestawu była poprawna i ryba dobrze się zacinała. A teraz jako ilustrację moich słów możecie zobaczyć timelapse, który został nakręcony tutaj w naszym studiu. To właśnie jest ilustracja stabilności wyporności waftersów. Wafters dwanaście na dziewięć oraz jeszcze jeden rodzaj waftersa, czyli snail shell, taki większy wafters. On y, to jest jak osobna linia, która również pojawi się nieco później. Umieściliśmy te wafle w akwarium i zostawiliśmy na jeden dzień. I właśnie to, a ich zachowanie w ciągu dnia jest tym, co teraz obserwujesz. Jak widzicie, przez całą dobę w idealnych warunkach akwarium prezentacja w ogóle się nie zmieniła. No oczywiście, w akwarium warunki są idealne, ale już wielokrotnie sprawdzaliśmy, kiedy testujemy przynęty w akwarium i one tam pływają przez dwie, trzy doby. To oznacza, że w takiej rzeczywistej sytuacji życiowej, kiedy zarzucacie na kilka godzin lub na noc, ta prezentacja w rzeczywistych warunkach przez ten czas na pewno się utrzyma i możecie być pewni prezentacji swojego zestawu, co jest bardzo ważne, powtórzę. Jeśli chodzi o strukturę waftersów, zrobiliśmy je stosunkowo miękkimi, mają swoją elastyczność. Jeśli je ściskacie, to pod naciskiem wracają do swojego kształtu. Ale jeśli będziecie je ściskać z większą siłą zbyt mocno, to je połamiecie.
Jeśli chodzi o przycinanie, to tutaj w ogóle nie ma i nie może być żadnych problemów. Możecie przycinać nawet na bardzo, bardzo cienkie paseczki. Elastyczność waftersa wystarcza, żeby przycinać go bardzo delikatnie, jeśli z jakiegoś powodu będziecie tego potrzebować. O właśnie. Oczywiście można je przebijać igłami. O właśnie. To jeśli chodzi o rozmiar dwanaście na dziewięć. Bądźcie ostrożniejsi z już bardzo małymi waftersami, tymi, które mają rozmiar osiem na pięć. On jest już bardzo delikatny. Wymaga również cienkiego materiału przyponowego. Wymaga również cienkiej igły, obiektywnie rzecz biorąc, ponieważ jeśli się przyjrzycie, to ta igła ma już dość dużą średnicę, jak na taką malutką kulkę, więc wymaga delikatnego montażu. Ale nawet taka igła nie rozłupuje go całkowicie. Jeśli będziecie bardzo delikatnie obchodzić się z taką naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo małą przynętą, również będzie bardzo łatwo z nią pracować. Ten wafter, który ma rozmiar dziesiątki, zachowuje się w zasadzie tak samo jak dwunastka, nie jest już wymagający, jeśli chodzi o igły. I nawet z tak grubą igłą, jaką mam, wszystko jest w porządku. No i struktura również jest taka sama, miękka, elastyczna. Ale jeśli będziecie go ściskać, to możecie go po prostu w ten sposób złamać. Oto taka jest linia naszych nowych fluorowafterów. Mam nadzieję, że tym przeglądem udało się odpowiedzieć na większość pytań, które mogą się pojawić, gdy pojawiają się takie nowości. Jeśli jednak macie jeszcze pytania, zawsze możecie je zadać w komentarzach. Czytam je i odpowiadam. Do zobaczenia następnym razem. I dziękuję za oglądanie.